Pojemność bagażnika w Cinquecento. Butla jest, została przestrzeń. Co tam można wsadzić? Skrzynkę na napoje. Wejdzie czy nie wejdzie? Wejdzie czy nie wejdzie? Oglądajcie. Witam serdecznie w serii auta do dziesięciu tysięcy złotych. Na tapetę dzisiaj wchodzi Fiat Cinquecento z dziewięćdziesiątego szóstego roku. Zakupiony za dziewięćset złotych. Jest to samochód mój prywatny, który został kupiony dlatego, że był tani, to jest raz. Dwa, że całkiem inaczej się takim samochodem jeździ niż współczesnymi samochodami. No i nawet jest fajna przygoda jazdy takim samochodem. Dlatego też opowiem w tym filmie, co zostało zrobione, za ile i samochód jest naprawdę do jazdy. Można nim jeździć tak naprawdę na co dzień. No i tak, Fiat Cinquecento z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, siedemset pojemności, dwucylindrowy silniczek, moc trzydzieści koni mechanicznych. Został zakupiony za dziewięćset złotych.
Przegląd i ubezpieczenie. Przeglądu nie było. Ubezpieczenie było w sumie na parę dni. I ubezpieczenie kosztowało mnie dwieście dziewięćdziesiąt jeden złotych i sto złotych przegląd. Samochód naprawdę przeszedł sam przegląd. Nie trzeba było tam, żeby ktoś przymrużył oko, jak to się tam w latach dziewięćdziesiątych, dwutysięcznych robiło. E, po prostu samochód sam przeszedł z siebie przegląd. Wszystko działało. Tym samochodem jeździł pan siedemdziesiąt, ponad siedemdziesiąt lat miał. E, ten pan oczywiście, nie samochód. I jeździł nim aż praktycznie do śmierci. Miał tam jakieś przygody tym samochodem. Samochód był po wypadku. Zresztą pokażę gdzie. Ale naprawdę stan blacharski tego samochodu jest, bym powiedział, no dobry, bym powiedział. Nawet bardzo dobry, bym powiedział, jak na samochód z dziewięćdziesiątego szóstego roku. E, Także dałem za samochód dziewięćset złotych, dwieście dziewięćdziesiąt jeden dałem za ubezpieczenie i sto złotych przegląd. I tak naprawdę samochodem już można było normalnie, legalnie poruszać się po ulicy, co dało nam kwotę takiego samochodu do jazdy tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt jeden złotych. I samochód w teorii był do jazdy. No ale mówię tak, przejrzałem na przeglądzie, byłem po prostu zdziwiony. Po prostu pojechałem w sumie na ten przegląd tym samochodem, żeby zobaczyć, co w nim jest ewentualnie nie tak, czy on przejdzie ewentualnie przegląd. Jeżeli nie, oczywiście diagnosta by mi tam powiedział co, trzeba by było to naprawić i wrócić. Naprawdę zawieszenie, ręczny, światła nawet, gdzie ma bardzo dobre, gdzie od kolegi ostatnio Audi A cztery jechałem, yy, to w tym aucie, w tej B sześć od niego światła naprawdę tragedia. Tam dwa tysiące on ma, tą ostatnią chyba z B sześć dwa tysiące trzeci w kombiku jeden osiem turbo. I tam świateł praktycznie nie ma. No to też może zużycie materiału. Tutaj są światła firmy Carelli, o ile dobrze wymawiam to. I te światła świecą. Bardzo dobrze. No i co zostało w samochodzie zrobione? Podstawowe serwisy. Oleje, filtry, rozrząd. Gdzie te ceny były naprawdę, naprawdę fajne. To tak, rozrząd kosztował sto trzydzieści złotych. pięćdziesiąt złotych kosztował olej. Filtr oleju kosztował piętnaście złotych. Z tego co widzę, yy, świece kosztowały dwadzieścia cztery, kable trzydzieści pięć złotych i filtr powietrza kosztował dwadzieścia złotych. Co dało nam łączną kwotę z tego co tu mamy tysiąc pięćset sześćdziesiąt pięć złotych. Plus robocizna. Kosztowało to sto pięćdziesiąt złotych robocizna. Mówi, że naprawdę nie było dużo roboty przy tym samochodzie. Ponoć ktoś tam mi gadał, że jest ciężki dostęp do świec, bo silnik jest położony, tu gdzieś przy zderzaku. Ale ten mechanik, co to robił, mówił, że robił te auta tak, że nie ma tragedii. Tragedia, mówi, to jest teraz w niektórych autach, a nie w Cinquecento. Dwie świece, mówi, naprawdę moment, rozrząd.
Oleju też tam nie wchodzi dużo, bo dwa litry chyba mi z tego co mówił. I co dało łączną kwotę tysiąc siedemset piętnaście złotych. Samochód, który miał wymieniony za tą kwotę rozrząd, ubezpieczenie na rok, przegląd na rok, wymienione płyny eksploatacyjne. Naprawdę hamulce ten samochód ma bardzo dobre. Opony też ma dwa tysiące zimowe, to są osiemnasty rok chyba z tego co pamiętam, trzeba by zobaczyć. Naprawdę udało się za dziewięćset złotych kupić samochód, który, który się nadaje do jazdy na co dzień. Wiadomo, że on nie jest tak wygodny jak współczesne samochody, ale naprawdę tym autem się idzie poruszać. Idzie, jedzie się, te osiemdziesiąt spokojnie, dziewięćdziesiąt tym autkiem się leci. I kwota wyszła łączna tego samochodu tysiąc siedemset piętnaście złotych. Także uważam, że za samochód, który będzie miał to wszystko wymienione, to nie jest dużo, nawet mało. A jaki jest koszt rejestracji takiego samochodu? Tego samochodu akurat wyszedł koszt zerowy, ponieważ samochód był kupiony z jakiegoś tam komisu i jest fakturka wystawiona na niego, dlatego też nie ma, ale nie wiem, czy to nie zmienili. Samochody do tysiąca złotych nie podlegają opłaty skarbowej, także koszt jest y, także zero. I rejestracja, przerejestrowanie tego samochodu nie jest y, też duża, bo jest zerowa, dlatego że samochód zgłosiłem przez internet, przez stronę i zgłoszenie samochodu jest równoznaczne z rejestracją i oczywiście też mogłem zachować te czarne tablice, gdzie chciałem je zachować. No, uważam, że to jest takie fajne, fajny smaczek mieć Cinquecento. Ogólnie każdy samochód chyba na czarnych tablicach to jest fajnie. Tak inaczej. Także dalej kwota się nic nie zmienia, tysiąc siedemset piętnaście złotych chyba. Tak tam było powiedziane wcześniej, bo nie widzę teraz, ile to dokładnie było policzone. I autko jeździ. Zobaczmy sobie samochód teraz z bliska, jak on wygląda i co. Potem przejdziemy do dokładnych oględzin. Teraz może troszkę historii modelu Fiata Cinquecento. I tak, był produkowany od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Od dziewięćdziesiątego pierwszego do dziewięćdziesiątego trzeciego był produkowany pod nazwą F S M, czyli Fabryka Samochodów Małolitrażowych. Później od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego do dziewięćdziesiątego ósmego jako Fiat. W skrócie, z tego co mi się wydaje, Fabryka Italiana Automobili Turyne. I tak, silniki mieliśmy w tym samochodzie trzy. Właściwie były cztery, ale tak, e, siedemsetka Moc około trzydziestu koni, dziewięćset czterdzieści koni i tysiąc sto pięćdziesiąt, około pięćdziesiąt cztery tam konie miało. Chyba dokładnie pięćdziesiąt cztery, tamto też miało coś niedokładnie, chyba trzydzieści. Yy, dlaczego mówię cztery silniki? Bo z początku dziewięćset była dziewięćset trzy pojemności, a później chyba osiemset dziewięćdziesiąt osiem. I też był Fiat Cinquecento Electric, który nazywał się Elettra. Jak dobrze oczywiście wymawiam tą yy, nazwę. W wyposażeniu Fiata Cinquecento można było mieć nawet klimatyzację, ale to na pewno nie w siedemsetce. Chociaż czy na pewno, to nie wiem. Też miało składany dach, która wersja się nazywała Soleil. Ten dach był po prostu taki yy, zwijany. Się znaczy zwijany, on się tak składał w taką harmonikę i nie mieliśmy dachu. Także to była wersja Soleil. Co jeszcze mogę powiedzieć o tym samochodzie? Ten samochód był produkowany przede wszystkim w Polsce, w Tychach. Zaprezentowany był w dziewięćdziesiątym pierwszym w Turynie. Mówi się, że tam zastąpił jakiś polski samochód, teraz już nie pamiętam który. Po prostu miał być następcą Malucha, a był produkowany razem z Maluchem. Cinquecento kosztowało coś... Ten kosztował chyba osiemnaście tysięcy dziewięćset? Ta siedemsetka? Albo dwadzieścia tysięcy dziewięćset, teraz już nie pamiętam. Yy, bo mówili mi po prostu, ile ten samochód kosztował jako nowy, a wtedy można było mieć za te pieniądze, za niższe pieniądze, nie za te, za dwanaście tysięcy kosztował Maluch. Dlatego też Maluch był razem produkowany do, tam, do dwutysięcznego roku chyba. Bo i z Seicentem był produkowany. Z historii cóż jeszcze mogę powiedzieć? Były zasilane gaźnikiem. Były chyba trzy gaźniki, F O S, Weber i Aisam. Aisamy to były chyba japońskie. Na pewno były japońskie. Także co mogę powiedzieć? Tyle z historii. Od dziewięćdziesiątego pierwszego do dziewięćdziesiątego trzeciego były produkowane tak zwane bezklapkowce, czyli te samochody po prostu zamiast korka, zamiast klapki, tak jak ten ma, to miały korek w lewo, tak jak w Elegantach było, czy tam w Maluchach normalnie. I to tam miały jakąś szarą chyba tapicerkę, czy czarną, później tu były szare. To już tam musicie sobie gdzieś zobaczyć na innych kanałach, czy tam gdzieś indziej. Także tyle by było mojej wiedzy na temat historii Fiata Cinquecento. Zobaczmy sobie dokładnie ten egzemplarz z bliska, jak on wygląda. Nie wygląda źle. Yy, tak jak mówiłem, miał przygodę. Tutaj ten błotnik był robiony. Co dokładnie, nie wiem, co się z nim stało. No ale no widać, ewentualnie jest tam szpachla, na nim odpada i to, to widać. Po szybie też już widać. Stałe takie, no wycieraczek po prostu jest na, na tej szybie. No wiadomo, gdzieś jakieś obcierki, rysek, to się nie będziemy czepiać. I tutaj też coś musiało być, ponieważ no jest to przytarcie, no widać ewidentnie, że jest przytarcie. Co mówiłem o tej klapce, po prostu nie miały tej klapki.
Tylko po prostu był ten korek yy, na płasko tutaj na zewnątrz był zamontowany, nie miał klapki. Te Cinquecento są jak najbardziej pożądane. Yy, uchylane ma szyby ten samochodzik, co jest fajną rzeczą. Pamiętam, jak tam ciocia miała, jeździło się, to zawsze się te szybki otwierało latem. Jakiś tam bajer był. Yy, co? Tu na klapie widzimy wgniotkę, jakieś otarcie, no ale mówię, do eksploatacji tego samochodu to w ogóle w niczym nie przeszkadza. Także mi to przynajmniej nie przeszkadza. Na pewno chciałbym to kiedyś wymienić, zrobić go, żeby był taki ładny. Ale mówię, gdzieś tam używam go po tu po mieście, żeby nim jechać. Jedzie się nim do sklepu czy coś, no żeby nie palić tam, bo samochodem, który się jeździ na co dzień, to jest diesel, dlatego żeby go też ten nie używać. Tu na dachu mamy, mamy wgniotkę. I to też trzeba będzie wypchać. Tylko mówię, na razie nie robimy, autko jest przygotowane do jazdy. Na pewno je, może w przyszłym roku, jak będzie na to czas, to się go dopieści do tego stanu takiego, żeby był naprawdę ładny, bo uważam, że no już chyba zasługuje na status klasyka Fiat Cinquecento. Tym bardziej ten ma jeszcze czarne tablice, które chciałbym zachować. I porobić te rzeczy. Tak naprawdę tych rzeczy nie ma dużo, no ale nie ma dużo, ale przychodzi co do czego, one wszystkie kosztują. Tu z przodu, no ta maska widać jakby wygięta była, musiała być chyba długo podparta patykiem albo co. Czy patykiem, tym prętem. Także autko nie jest w jakimś złym stanie, progi ma zdrowe, podłogę ma zdrową. No i co? Naprawdę fajne, fajne, inne auto niż, yy, niż co są dzisiaj, czy tam z lat dwa tysiące dwa tysiące dziesięć. Całkiem inaczej ten samochód zachowuje. Nie ma A B S u. Przy odpalaniu trzeba ssanie włączyć. Dwa cylindry. Ale co, lubię go. Tyle. Przejdźmy sobie do wnętrza samochodu. Co jeszcze mi się podoba, dźwięk tej klamki, tego, tych drzwi. Tego nie idzie pomylić z innym samochodem chyba. Jak tylko z Cinquecento. No i popatrzmy sobie. Funkcjonalność może tego. Kieszeń w drzwiach kierowcy. Powiem wam, że nie jest jakaś mała i spokojnie można z niej wyciągnąć. Nie tak w niektórych autach jest dosyć głęboka. Yy, można z niej choćby skrobaczkę wyciągnąć bez żadnego problemu, przynajmniej ja. Co? Dalej, tutaj półeczka, która jest bardzo praktyczna. Na liczniku nie ma zbyt wiele. Co jest fajne, że w tym aucie nigdy nie było radia. Jest półeczka oryginalna, nigdy nie było radia. Samochód nie jest posprzątany. Jest tak, jak jest używany. Eee, co? Tutaj pokażę to. Jest od ssania, wiadomo. Ciągniemy ssanie, odpalamy samochód. Pochodzi troszkę, opuszczamy, no się zagrzeje i można jechać.
Półka dosyć duża, nie ma schowka zamykanego, chociaż można by było zastąpić yy, tutaj, gdzie jest yy, popielniczka, no ale co możemy, pieniądze zazwyczaj ktoś tam wrzucał. Skrzynia czterobiegowa, tu półeczka oczywiście na jakieś graty, lampeczka i nie świeci. No, tego nawet nie zauważyłem, że ona nie działa, chyba nigdy nie używałem. Kieszeń tak samo u pasażera. Te fotele nawet nie są jakoś zniszczone, samochód ma tam około dziewięćdziesiąt tysięcy przebiegu przeszło. I co, wnętrze chyba się nie prezentuje jakoś źle. No i jak samochód ma przejechane tam w granicach tych powiedzmy sto tysięcy nie ma. Nie jest jakoś to za bardzo zniszczone, wyciorane, jak to się mówi. Jest to ok, bo no mówię, miejsca na dwie osoby naprawdę jest bardzo dużo. Tutaj jest urwana rączka do otwierania. Teraz usiądę sobie do tyłu, zobaczyć jak tam jest. Chociaż już zobaczyć, już tam siedziałem. E, urwana jest ta rączka do otwierania. Ale tutaj mamy taki banan, czy co to jest. Podnosimy go. O! I fotel się otwiera. Także wejdźmy sobie. Zobaczmy jak jest z tyłu. No co? Jak fotel nie jest złożony, to jest ok. Na nogi muszę powiedzieć, no co? Nie ma jakoś tragedii, żeby było, no. Normalnie, nawet za bardzo nie wbijam kierowcy, no teraz, tak? Kolana w plecy, ale jak sobie siądę normalnie, dotykam, ale myślę, że już by to kierowcy nie przeszkadzało. No wnętrze, no taki malutki samochodzik, no jest... Ciekawe, ile Cinquecento ma. Chyba trzy dwadzieścia coś długości, ale tutaj nie jestem pewny. Gdzieś słyszałem, ale mogę pomylić. Także jest tu dosyć miejsca, no nie można powiedzieć, jak na takie auto. Na pewno jest więcej miejsca niż w maluchu. Eee, tak mi się również wydaje. Jest popielniczka. Cykorłapki są. U kierowcy nie ma. Uchylane okienka, co jest fajnym bajerem. O. I uchylone mamy. Także miejsca na głowę dotykam, po prostu dotykam już yy, pod sufitki głową. Widziałem, ktoś miał zdemontowane, nie wiem, ze dwa, strzelam. To się nałożę ze dwa centy, dwa, trzy. Może uda się odzyskać. Obwisa ta podsufitka, także myślę, że jakby tej podsufitki nie było, chociaż jakby może była przyklejona, bo, bo jakby jej nie było, to bym nie haczył, no. Może jakby się trzymała do góry. No i co?
Cóż mogę więcej powiedzieć? Yy, ten pokrowiec, nie ściągam go, bo mi się podoba. Pod spodem kanapa jest jak nowa. Jest oryginalna z tego samochodu. Tak mi się wydaje, ale powinna być. I ona nie jest zniszczona i przypominają mi się takie misie fajne, yy, dotyku nawet to jest miłe. Takie kocyki. No i co? Tyle o wnętrzu kabiny. Ale naprawdę mówię, da się podróżować do pracy. Bym miał z pięć do dziesięć kilometrów, jeżdżąc we czterech, dałoby się. Przejdźmy do bagażnika. Bagażnik tego Cinquecenta. Cinquecento. Ogólnie Cinquecento po włosku znaczy pięćset, ale to chyba wszyscy wiedzą. Yy, bagażnik. Półeczka podnoszona wraz z klapą. To była gaśnica. Nie ma jej. Już tam widać. Yy, co? W Cinquecentach gniły bardzo tutaj te, te boczki, dlatego nie widać tu może z tej strony. Tu jest zdrowe. Tam jest to zdrowe. Podwija się ta wykładzina gumowa, nie idzie dźwignąć. Koło zapasowe. O. Bagażnik, mówię, ma sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt litrów? Strzelam, nie wiem dokładnie. Sprawdzimy sobie, jak do niego będzie butla z gazem. Wsadzimy. W przybliżeniu. O. Jak to wygląda. Włożąc butlę tutaj, powiedzmy, wsadzimy koc, żeby nie latała. Owiniemy ją. Kurde, jedną ręką. Zawsze mi nauczyciel mówił, jedną ręką to ty se możesz pogrzebać w kieszeni. O, tak. I co? Może i by skrzynka piwa czy napoju gazowanego jakiegoś weszła. He, chyba by weszła. No, także bagażnik wygląda tak. Zobaczmy, jakby był zamknięty, bo yy, zamkniemy sobie tą półkę. Załóżmy, że jest zamknięty. No, miejsce jest. Jak na takie malutkie autko, no. Na pewno dużo większy i praktyczniejszy bagażnik niż w maluchu. I z bagażnikiem to by było na tyle. Silnik prezentuje się następująco. Malutka jednostka, siedemset centymetrów pojemności, trzydzieści koni.
No, odpycha się to autko, no co? Jedzie. W maluchu było tam dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, tu mamy trzydzieści. Dla mnie Cinquecento ogólnie to jest właśnie z tym silnikiem, siedemset pojemności. dziewięćset to już bardziej według mnie pasuje do Seicento. Nie wiem, tak jest moje jakieś głupie przekonanie. No jeden jeden Sporting wiadomo. Nagram też o Sportingu, bo posiadam Seicento w wersji Sporting jeden jeden, żółte w kolorze Giallo Ginestra. Jeszcze też nie jest gotowe, też pomału. Na pewno kiedyś je pokażę. No i co? Podparty drutem, patykiem, nie wiem czym. Nie wiem, przez to się może maska wygięła. Ciężko powiedzieć. Co tu więcej pokazywać? Silnik jak silnik, siedemset. A jaki koszt y, części do samochodu? Tam do silnika już nie będę podawał, bo podałem y, na początku filmu. A koszt teraz podamy zawieszenia, tarcze, klocki, takie pierdółka. E, oczywiście tarcze przód sto czterdzieści złotych, z klockami oczywiście. Szczęki do tyłu czterdzieści złotych w tych granicach. Do tego mamy bęben do tyłu, jeden sztuka, pięćdziesiąt pięć złotych. Amortyzatory przód sto czterdzieści kompletne, sprężyny przód komplet osiemdziesiąt złotych, do tyłu amortyzatory dziewięćdziesiąt złotych, sprężyny też gdzieś tam koło osiemdziesięciu złotych, wahacz sto dziesięć, końcówka jakaś drążka siedemdziesiąt złotych. Za sztukę mam podane, to końcówka drążka drogo. Czy drogo? Nie wiem, czy drogo. Także nie jest autko jakieś drogie w utrzymaniu. Wycieraczki do przodu można kupić za piętnaście złotych. Nie wiem, tak patrzę, no żarówki to wiadomo, tam do dziesięć, po dziesięć złotych do tego samochodu. Także nie jest drogi samochód w eksploatacji, bym powiedział, że jest nawet bardzo tani. No i cóż, tyle by było z części. No i rozwiązanie zagadki. Jest. Udało się zmieścić skrzynkę z napojem chłodzącym. W sumie to jest skrzynka na napój chłodzący, bo jest pusta. I co? Już wiemy, po co jest bagażnik w samochodzie Fiat Cinquecento. Na gaz i na napój. Także pozdrawiam wszystkich, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Do następnego odcinka. Cześć!